Hej, hej, z tej strony Asia z kanału Qnia Budżetuje. Witajcie moi mili, moi drodzy. Przyszedł ten czas, w którym będziemy planować budżet na miesiąc październik. Ja mam już wstępnie zaplanowany ten miesiąc, ale wstępnie, dlatego że nie wiem do końca, jakie pieniądze jeszcze zostaną i ile dostanie dokładnie mój narzeczony z pracy i ile ja dostanę. Natomiast powiem Wam tak. Zaczął się październik. Jak dla mnie jest to dość już późno, jeśli chodzi o planowanie miesiąca, dlatego że ja zwykle planuję w połowie miesiąca już na następny miesiąc. Dlatego, że ja świadczenie dostawałam zawsze pod koniec, słuchajcie, miesiąca, tak około 24, 26 i ja wtedy już robiłam wszelkie opłaty na miesiąc następny. W tym miesiącu też tak było, we wrześniu. Pod koniec września dostałam już świadczenie. Opłaciłam to, co miałam opłacić. I została mi w zasadzie jedna opłata i zostały mi, słuchajcie, do wrzucenia wydatki zmienne, karty kredytowe to już też mam, ukończonych wyzwań jeszcze nie mam. Zostały mi, słuchajcie, te moje opłaty takie te roczne, koszty roczne. I tak, przyjrzyjmy się temu planerowi. Październik, ważne daty, kalendarz ja sobie później uzupełnię, dlatego że pod koniec miesiąca będę mieć jeszcze opłaty. Priorytety w tym miesiącu, szczerze mówiąc, jeszcze się nad tym nawet nie zastanawiałam. Dochodów jeszcze też nie wpiszę, dlatego że nie wiem, jakie mam te dochody. Opłaty miesięczne wpiszę później, wydatki zmienne wpiszę później, kredyty i karty kredytowe już mam opłacone na ten miesiąc. Kurczę, tak wiecie co? Zastanawiam się teraz, czy jest sens uzupełniać ten zeszyt w tym miesiącu. Fundusze celowe. Nie, wiecie co? Chyba zrobimy to w połowie jednak października, tak jak ja to robię na listopad. Będziecie wtedy widzieć jasno, czarno na białym, jak planuję budżet, jakie opłaty mam, ile tych opłat mam. Natomiast dzisiaj Dzisiaj. Jednak nie zrobimy tego, ale żeby nie zostawiać Was z niczym, to moi drodzy, myślałam, że jednak sobie poplanujemy, a to dupa. Ale w sumie nie ma co zaplanować, bo ja już mam, słuchajcie, prawie wszystko poopłacane. No to też bez sensu. Zrobimy sobie natomiast uzupełnianie kosztów rocznych. I tak, moje koszty roczne prowadzę w dwóch segregatorach. Jednym tym rodzinnym i drugim narzeczonego. I teraz tak. Tutaj mam na podatek mieszkaniowy. Muszę sobie, słuchajcie, wyciągnąć niebieski i zielony. I w sumie tylko te dwa. Ja sobie co miesiąc, słuchajcie, planuję, że odkładam tu 200 zł, czyli będę miała już 1400 w tej kopercie. Ktoś mógłby się zastanawiać, czemu aż tyle, bo ja mam nieruchomość. Tak, paradoks mojego życia. Żyję od pierwszego do pierwszego, a mam od groma nieruchomości. Dobrze, tu mamy 200 zł, to znaczy to jest tam zaplanowane, słuchajcie, z górką, ale to nieważne. Opłatę za ogród. Ja sobie, słuchajcie, tutaj ratę ustaliłam na 30 zł. 30 zł. Czyli będę miała już tutaj 120. Rata za ogród to tam wiecie co, jest około 300, 350, znaczy rata, opłata. Więc oczywiście ja tutaj też z górką sobie liczę, bo tak po prostu chcę. Drobne sobie tu odłożymy. O Jezu, jak jest 200. Dobra. I wrzucam. Allegro Smart wrzucam sobie, słuchajcie, po dyszce. Też z górką, ale to było takie miłe w tym roku, jak wiecie, zbliżyła się ta opłata, a ja sobie wyjęłam z koperty, bo miałam. To było tak fantastyczne uczucie, że ja chcę je mieć zawsze. <laughs> Co roku. I tak naprawdę co mnie ta dycha? Nic mnie to jakby nie rusza mnie. Nie odczuwam tego. No a jednak jak się zbiera, to jest super. Sky Showtime. Słuchajcie, ja nie wiem, po co ja to zbieram.
Chłop chciał, ale czy on będzie to dalej chciał, to tego nie wie nikt. Jakby nie wnikam. Chociaż nie jestem pewna, czy on to będzie dalej chciał. Niemniej 175 zł będzie tutaj, dlatego że on chyba nie subskrybuje już tego. Wydaje mi się, że na Sky Showtime był chyba ten serial Halo, a już w tym momencie chyba zaprzestano jego produkcji. O, patrzcie, ja już na październik tu dałam. To nic, to poszło listopadowe już. Do któregoś dnia dałam, słuchajcie, 50, a nie 25, bo pewnie nie miałam drobnych. Nie ma znaczenia. Więc tak. Aha, i to mu początek spłaty. Nie wiem, czemu ja sobie zaznaczyłam, że tutaj 200 zł. Nieważne. Nie wiem, musiałabym, słuchajcie, zobaczyć, ile ten Sky Showtime kosztuje na rok. Disney. Disneya to mamy. I mamy, słuchajcie, co miesiąc narzeczony płaci jakby ze swojego konta, natomiast później będę chciała, żeby to była po prostu jednorazowa opłata w roku. To się chyba bardziej opłaca. Na razie mamy tu 3 stówki. Przeglądy samochodów. Ja dalej nie wiem, czy coś się zmieniło, czy się nic nie zmieniło. Ja zbieram, słuchajcie, tu jednak po 50 zł. Mamy dwa samochody, przeglądy mamy w grudniu. Wszyscy wiemy, jak wygląda grudzień. Jest to dosyć taki intensywny finansowo czas. Wolę być przygotowana, gdyby jednak ta opłata miała być dużo wyższa niż te tam, nie pamiętam ile to zwykle było, 90 zł? Stówka chyba, niecała. Nieważne, ja sobie założyłam, że to będzie jednak po 250 zł na auto, więc nie chciałabym zostać zaskoczona w tym roku. No i 450 już tu jest. Słuchajcie, OCAC, jak widzicie, jest tutaj pustka. Również mamy w grudniu. I tu, moi drodzy, leci 1000. No.
Tu leci 1000, czyli będzie 1000 zł w tej kopercie. Trzeba to nadgonić. Ja nie wiem, czy damy radę na oba zebrać ubezpieczenia. Raz, dwa, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Czy tylko uda się na jeden samochód? Zobaczymy. Ale wolałabym to mieć, już zacząć mieć to w ryzach odłożone. Następnie ja sobie taki koszt roczny teoretycznie robię na zdrowie. Wiecie, lepiej mieć niż nie mieć. Już to kilka razy, słuchajcie, było uzupełniane, potem wymazywane, dlatego że cały czas przydają się te pieniądze. We wrześniu udało się tak zaplanować koszty zmienne, że nie musiałam tego ruszać. No ale na przykład tam chyba w lipcu, w maju, generalnie przez cały rok przydały mi się te pieniądze non-stop. Były w ruchu. Ok. Oj, przepraszam, poruszyłam Was. Dobrze, 150 i tu 20, 20, 10. O. Chciałabym mieć tu docelowo 2000. Tu, słuchajcie, mam sobie taki fundusz. Mam taki fundusz na mieszkania, na jakieś, wiecie, niedopłaty, bo one są praktycznie zawsze. Oczywiście ja nie mam zielonego pojęcia, dlaczego tak się dzieje i się chyba nigdy w życiu nie dowiem. Wiecie, jak jest. Natomiast zawsze jakiś taki, wiecie, fundusz jednak się przydaje. Co już zrzuciłam? Nieważne. Ja albo kot. Tak. Dobra. Więc tak, zawsze takie rzeczy się przydają. Chciałabym mieć docelowo tutaj 3000. I tu jakby nie ma terminu, dlatego że jest to takie luźne. Tu widzieliście nasze Moje jakby zapiski, status wypłat z kopert. No tutaj jakby są oddane. Jak widzicie, w sierpniu sobie pożyczałam. Już dawno to są te pieniądze oddane. Jedynie tutaj jakby pamiętacie sytuację, o której Wam opowiadałam. No, chrzestny nasz narzeczonego pożyczył od nas trochę pieniędzy, no bo został okradziony. Ale wiemy, że odda w grudniu, więc czy to będzie grudzień, słuchajcie, czy to będzie styczeń, to są tylko pieniądze, ważne, że jemu się nic nie stało. No i segregator narzeczonego. Tak. Damy na delegację. O, właśnie. Narzeczonego mam takie te karty. Nie wiem, czy zmieniać na te takie kolorowe, jak ja tam miałam. Nie, chyba na razie będę tak. 100. O, już 500 zł będzie miał. Cudnie. Chyba na razie nie będę mu zmieniać tu. Zobaczymy, czy tu jest 500, czy on coś podebrał. 2, 300, 400, 400, 500. Dobrze. Abonament PlayStation. Niby sobie raty, słuchajcie, zaliczyłam jako 52,50, ale ja tu od zawsze wkładam 60 zł. Natomiast powiem Wam tak. Narzeczony chciał, ja mu to zbieram. A kiedy on sobie wykupi ten abonament, to ja nie mam zielonego pojęcia. Chcę mieć 630, tam około 650, nie pamiętam. Zobaczymy, ile z tych rat wyjdzie, z tych moich zapisków. Po prostu będę chciała mu dać kwotę, jak będzie chciał sobie wpłacić na ten abonament, to sobie go po prostu kupi. 540. A jak nie będzie chciał, to włoży sobie pewnie na komputer czy coś. Raz. Oj, dobra. 2, 3, 4, 5, 540. Tak, zgadza się? Zaraz policzymy jeszcze raz.
100, 200, 300, 400, 500 i 40. Moi mili, rozłożyliśmy wspólnie koszty roczne. Wyszło tutaj wszystkiego 1775 zł. Czyli co miesiąc odkładam, no okej, odkładałam 775, no bo teraz ten 1000, wiecie, doszedł tam do tych ubezpieczeń samochodów. Natomiast jakby ja uważam, że to są fajne kwoty. Zastanawiam się, czy narzeczonemu, słuchajcie, już w zęby nie wkładam. Dlatego, że na zęby mam na koncie oszczędnościowym trochę pieniędzy zgromadzonych. Znaczy wszystko, co było tu, plus dodatkowo jeszcze mieliśmy parę złotych, więc zostało to dodane. Słuchajcie, nie wiem, czemu nie zasilić 120 zł kieszonkowego. A, zróbmy tak. Dobra, wyeliminujemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 8, 9, 10. Niech ma chłop, nie? Kieszonkowe. On to w sumie chyba nawet nie zagląda, wiecie? Do tego bindera. Znaczy czasem patrzy, ale w sumie to... Dobra. 5 października dzisiaj. Plus 120 i będzie miał 120, czyli ja sobie w kieszonkowe też wsadzę. 120. Niech ma ten chłop mój biedny. Słuchajcie, zapierdziela jak dziki osioł, to niech ma. Dobrze. Więc tak, część na zęby już mamy taką dosyć ładną sumę zebraną i jest ona na koncie. Jeszcze troszkę będziemy musieli zbierać, ale to ja z wypłat od razu robię, słuchajcie, przelew na subkonto oszczędnościowe i tam, wiecie, na procencie się zbiera. I słuchajcie, nie wiem, gdzie ja mam swoje kieszonkowe. Wiecie? Ja nie wiem, czy ja, słuchajcie, nie wyrzuciłam tej kategorii. Bardzo możliwe. Ja chyba tam nie miałam jak odkładać, ale jakby to chyba nieważne.
To ja sobie po prostu, słuchajcie, w innym filmiku już włożę parę grosza. Przed nami jeszcze filmik z wyzwaniami cotygodniowymi, bo w tym tygodniu nie robiłam. No i może trochę zdrapek plus właśnie wyzwanka celowe, kwotowe. No zobaczymy. Jakby przepraszam, że nie byłam w stanie uzupełnić tego planu budżetu. Przepraszam Iza, bo ja wiem, że Ty się śpieszyłaś chyba, żeby mi wysłać ten planer, ale ja się będę lepiej psychicznie czuła, jak zaczniemy sobie planować na listopad. A listopad to, słuchajcie, jest szczególny dla mnie miesiąc. Mam wtedy urodziny ja, ma wtedy urodziny mój tata. I zobaczymy. Może będę chciała sobie zrobić jakiś prezent. To znaczy na pewno w prezencie będę chciała sobie, słuchajcie, kupić ten kalendarz adwentowy od Izy. No i zatrzymaj tam dla mnie jedną sztukę, bo ja Ci od razu zapowiadam. Ja dzisiaj uzupełnię z wyzwanie, dzisiaj uzupełnię sobie wyzwanie na ten kalendarz. Ja Ci mówię, bo ja go chcieć. <laughs> Dobrze, moi mili, nie będę Wam owijać w bawełnę, że do innego dnia będę nagrywać, innego dnia będę rozdysponowywać resztę pieniędzy. Nie, ja to po prostu, słuchajcie, no niestety, ale zrobię film po filmie. Jakby będę nagrywać teraz kilka filmów, bo się ostatnio troszkę nie wyrabiam. A już mój narzeczony nie będzie chodził teraz w nocy do pracy, więc też nie będę miała kiedy sobie z wami tak luźno pogadać. Dlatego czasami, jak mam taki, wiecie, wieczór trochę wolniejszy, to jednak to mogę zrobić. Dobra, nie przedłużam. Teraz się z wami żegnam i zabieram się za kolejną nagrywkę. A Wam dziękuję, że jesteście ze mną. Dziękuję, że oglądaliście. No i co? Do następnego. Pa!